Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami z Vinted. Ym, urzekła mnie kratka, słuchajcie. Ja szukam teraz tych płaszczy i kurteczek y, dłuższych, parek, może nie, nie kurteczek dłuższych, kurteczek w sumie tak. Y, parek dłuższych kurteczek albo płaszczyków. I urzekła mnie, słuchajcie, taka bluza. To jest zwyczajna bluza, to wygląda jak kurtka w krateczkę. Taka no, dość cienka. Kieszonki ma jak kangurka, ale suwak się rozpina, słuchajcie, do końca, więc ręce nie przechodzą na drugą stronę. Jest to firma Janina. Ja lubię, słuchajcie, to nie, nie było zamierzone, ale ja po prostu mam wiele, ja już Wam kiedyś mówiłam, że wiele mam przypadkowych z Janiny po prostu ubrań. Tu jest pięćdziesiąt cztery rozmiar i ona jest naprawdę olbrzymia. Aż nie wiedziałam, że jest aż tak duża. Chyba dam do krawcowej o zwężenie, bo to, słuchajcie, no ja teraz e, powoli, ale chudnę, więc takie czterdzieści cztery, e, no czterdzieści sześć, żeby była luźniejsza, albo coś pod spód założyć, ale no pięćdziesiąt cztery to jest przyduże, więc dam do krawcowej do zwężenia, albo ją po prostu na coś przerobię. Mam spódnicę, w którą, nie to, że się nie mieszczę, tylko jest bardzo miniówka, więc wiecie, yy, mając rozmiar yy, L, a mając X X L, więc ją założę, ale no jest bardzo kusa, więc ją może po prostu przedłużę, na dole doszydam do krawcowej, przeszyję i to po prostu w krateczkę będę miała. Za całość, słuchajcie, z wysyłką, z paczkomatem dziewiętnaście siedemdziesiąt dziewięć, trzy złote utargowałam, chciałam utargować osiem, pani powiedziała, nie, pięć złotych utargowałam, chciałam osiem, pani powiedziała trzy, ja dałam, dobra, powiedziałam pięć, no pani, bo pani po, ustało na pięciu minus, więc to wszystko z wysyłką dziewiętnaście siedemdziesiąt dziewięć. Tak się prezentuje. A, jak jest duża? Jak jest długa? Długa jest za tyłek, przykrywa tyłek i nawet troszeczkę dalej, tam parę centymetrów, więc jak się pochylę, to nadal tyłek przykryty. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.